Uff, nie. Jakieś resztki wiochy. Czy to jest zagadka? To jest zagadka. A, to akurat powinienem sprawdzić sobie tę negatywną rolę. <laughs> Okej. Nilfgaardczycy mieli na, dla Angren ambitne i dalekosiężne plany. Zamili osuszyć ba- zamierzali osuszyć bagna, wykarczować lasy, a żyzne torfowe ziemie obrócić w gospodarstwa. W tym celu sprowadzono z południa pierwszych osadników, którzy jednak długo nie wytrwali. Chaty nilfgaardzkich chłopów stały puste, ich klepiska poplamione krwią. Okej, let's go. Eee, dobra. Co tutaj mamy? Zamek obrażeń, związku ładunki, okej. Eee, ci są do przestawiania, zniszczenie sam prąd, obecną siłę, zresztą wrażeń, wrażeń, ha. A, czyli co, mogę w takim razie dobierz jedną kartę, dobierz, aha. Hmm. No, zacznijmy od tego w takim razie. Teraz tak, mogę, co to jest? Aha. Aha. Więc tak, możemy zrobić tak, możemy zrobić tak i zrobić tak. Eee. Zniszczę się cmentarza, czyli ja nie mam cmentarza jeszcze. Czyli tak. Rzucam ciebie.
Szkoda, żeby takie cacko się zmarnowało.
Mam znowu pociski. Więc tak, mogę odwalić teraz ciebie. A.
I co teraz? Tylko koniec tury. Yy, Pozwalam siebie.
Dostałeś kiedyś kamulcem w gębę?
Dwa i trzy. I teraz mogę wstawić tutaj ciebie znowu.
Rabuję trupy. Czasem bardzo świeże.
Dobra, teraz mogę wstawić ciebie.
Raz za wodę, raz na toru.
I... A, tak, mogę rozwalić tego gnojka, ale podejrzewam, że tutaj... Co to jeszcze jest w ogóle? Eee... Dobra, okej. Czyli... Eee, raz, dwa i trzy. I co, mogę zagrać to sto, ale czy to mi coś daje? Rzędu, zemsta. Czy mogę jakoś... A, mogę tym ich teraz za... A, psia krew, dobra.
Ja to już nie mam siły.
I co, dupa. Dobra, jeszcze raz. Czyli tak, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Czyli bardziej mi się opłaca rzucić to tutaj? Tak. Mhm, teraz rzucam ciebie. Raz, dwa i trzy. Ok. I teraz koniec tury, mogę dorzucić ciebie. Koniec tury, mogę dorzucić ciebie. Eee, I teraz tak. Eee, to jest raz. I jeszcze teraz, dobra. Więc tak, mogę teraz rozwalić, no, to kończymy. Tak.
Dla ciebie to pobojowisko, dla mnie skarbiec.
Mogę złożyć teraz ciebie. Koniec tury. Mogę teraz wystawić ciebie.
Raz za wodę, raz na toru.
I zagrać ciebie.
Tak, ciebie zagramy tutaj.
Dostałeś kiedyś kamulcem w gębę?
Raz, dwa, trzy. Okej. Eee, to jest chyba dalej za mało psiagraf, ale tak. Ciebie mogę zrobić z prawej, czyli mogę dać ci tutaj.
Szkoda, żeby takie cacko się zmarnowało.
Dobra, czyli tak dobijam ciebie. Aha. Skończę turę. Co teraz jeszcze mogę zrobić?
Ja to już nie mam siły.
Mogę między rzędami przerzucać. Okej, mam trzy ataki, czy też, żeby rozwalić jeszcze jednego z tych bydlaków. No to koniec już. Mam po prostu kolejnego... Hmm.
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kilwi.
Nie wiem, jak dobierać kart. A jeszcze jedna karta miałbym to. Dobra, czyli muszę jednak na odwrót. Ech. E, nie, nie, to cholera, źle. E, jeszcze raz. No w sumie dać mi to. Mhm. Czyli trzeba rzucić to tutaj. To jest ich dziewięć, to i tak wychodzi na jedno i to samo, aczkolwiek to wtedy mogę zrobić tak.
Wolę procę. Łatwiej ukryć.
Mhm. Stury, katapulta, stury, katapulta, stury, ty gościu.
Szkoda, żeby takie cacko się zmarnowało.
Dobra, i teraz tak. Raz, dwa, trzy. Mamy kartę. Raz, dwa i trzy. Mamy kolejną kartę. I teraz tak, no to najsilniejszego zrobię z cmentarza, czyli to i tak musi być w ten sposób zagrane, nic z tym nie zrobię. Dobra. Koniec tury. Rzućmy ciebie.
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kilwi.
Koniec tury. Hop. Wstawajcie z powrotem.
E, I teraz tak. Tak, tak. Tutaj wrzucić. Tutaj mogę dobrać dwie karty. A to będzie też tylko... O, to jest dobry deal. I ciebie wrzucę tu.
Rabuję trupy. Czasem bardzo świeże.
O! I teraz mogę zrobić to, więc raz, dwa i do widzenia. Dobieram trzy karty. Dobra. Koniec tury chwilowo. Tego zagrywania mi się na razie nie opłaca w żaden sposób. Eee, no to są same dobierz karty, dobierz karty, dobierz karty, dobierz karty, okej. Okay. Teraz po prostu już muszę dobrać odpowiednią ilość kart i to jest wszystko. Eee, tylko teraz tak. Hmm. Nie mam jak już czegokolwiek zabić w tym momencie. Chyba. Zaraz sprawdzimy. Nie, mam.
Dostałeś kiedyś kamulcem w gębę?
Tak. Powiedzmy, że tak i tak. Cholera, brakuje mi jednego punktu obrażeń. Cholera. A, i teraz mogę zrobić jeszcze tak.
Raz za wożem, raz na koniu.
Się przestawię i was rzucę tutaj.
Ja to już nie mam siły.
A, okej. Czyli to też nie była właściwa droga. Hmm. Okej. Czyli muszę gdzieś przy okazji bardziej tyrać tych, tych. Eee, czy dają mi więcej doborów kart. Dobra, czyli tak, jeszcze raz, w ten sposób.
Wolę procę. Łatwiej ukryć.
Hmm, co tu miałem?
Dla ciebie to pobojowisko, dla mnie skarbiec.
Czyli nie będę, nie opłaca mi się tej w ogóle tyrać tak naprawdę. Najlepiej po prostu odwalić tak, mam trzy razy trzydzieści dziewięć. Czyli mogę teoretycznie odwalić tego typa. To będą trzy karty. I to mi się od, opłaca, więc...
Aha. Dobra, i teraz tak, mogę, zabiję najsilniejszą, mogę znowu coś przenieść. Nie wiem, czy tego nie zrobimy. No tak, najpierw sobie wystawię tego.
Ja to już nie mam siły.
I sobie wystawię tego.
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kij wilk.
Okej, teraz hop. I co? Przestawimy ciebie, ciebie i ciebie. Nie, ciebie. Aha. I teraz ciebie wrzucimy tutaj.
Szkoda, żeby takie cacko się zmarnowało.
Dobra, i teraz mam dojść, żeby rozwalić to. To są kolejne trzy karty. Tylko to mi coś da? Aha. To punkty obrażeń. Jak miał kurde dwa H P, to byłoby git. Hmm. Dobra, czyli muszę do tego punktu mieć coś, co ma dwa H P jeszcze. I to ma najlepiej więcej niż jedno coś. Eee, szlak. Dobra, pas. No, jest bardziej upierdliwe niż przypuszczałem. Dobra, na początek wystawię ciebie. Wystawię ciebie. I wystawię... Uh-uh. Co jest bardziej sensowne, przekryw. No, zrobimy tak.
Dostałeś kiedyś hamulcem w gębę?
Zrobimy tak, tak i tak. Okej, teraz tak, tego nada schodzić do dwóch w tym momencie już, jeżeli będzie konieczność. Na razie koniec tury.
Rabuję trupy. Czasem bardzo świeże.
A tak, teraz muszę spowodować, żebym mógł dorwać kartę. Teraz tak. Jak to rozwalę, karta za kosztem trzech ataków, tu mam pięć ataków. Trzy karty, to się najbardziej opłaca. Okej.
Skończmy turę. Wystawiam jednego.
Ja to już nie mam siły.
Wystawiam drugiego.
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kij wilk.
Cholera ich jest aż tyle i czemu oni mają... Czemu to są akurat ci goście? Nie kumam tego. Czym jednostką? A. To musi być kurde mol idealne. Ech, cholera. Nie lubię takiego matematycznego pałowania się. Matematycznego pałowania się w sensie. Dobra.
Raz trafiłem trepa z dwustu kroków.
O, to się przyda. Tylko jeszcze nie wiem do czego.
Dobry tekst. Okej, teraz tak. Co jest następne? Ty, a później ty, a później ty. Eee, czyli potrzebuję, żeby komuś zostało dwa H P. Mam do dyspozycji pięć, piętnaście punktów obrażeń. Eee, w mordę. Dobra, spróbujemy. Okej, koniec tury. Wstawię sobie was. Co mi szkodzi.
Raz za morzem, raz na torze.
Koniec tury i wstawię sobie ciebie. Jak wstawię ciebie,
<laughs> Im są więksi, tym łatwiej trafić.
to mu zdam pięć. A tym zostanie też za dużo, czyli... Czyli znowu przerżnąłem. No. Nie wiem, czy dobrać kart. Ech. Dobra, czekaj. Eee...
Hmm, a jakbym... Dobra, to najpierw tego zrobić. To czy to co byś, coś by mi dało? Yy, sprawdźmy. Czy tak, teraz mógłbym wyrzucić tego typa.
<laughs> Im są więksi, tym łatwiej trafić.
Zrobić tak. No, strzeżą dwie jednostki, bez sensu. Czyli co, musiałbym tym gościem... Nie, nie ma najmniejszego sensu. Czekaj, tylko on zaczyna z dwoma z, z tymi. Eee, czyli jakbym zrobił w ten sposób teraz... Nie, czyli tak, musiałbym to zrobić w ten sposób.
Dla ciebie to pobojowisko, dla mnie skarbiec.
Okej.
Szkoda, żeby takie cacko się zmarnowało.
No trochę więcej strzałów w ten sposób. Eee, dobra, no to jest siedem strzałów zamiast pięciu lub sześciu, nie kojarzę, ale dobra. Eee, czyli mogę spokojnie wyeliminować to. I nic więcej, okej. Okay. Czyli to też nie ma sensu. Dobra, okej. Eee,
Jak pierścień nie chce zejść, trzeba urżnąć cały palec.
Raz za wozem, raz na koniu.
Dostałeś kiedyś kamulcem w gębę?
Dla ciebie to pobojowisko, dla mnie skarbiec.
Okej, dobra, teraz troszkę chyba R N G mi pomógł właśnie. A więc zrobimy tak. Są cztery ataki, czyli to jest dwanaście punktów obrażeń, czyli to im brakuje jednego. Eee, to są dwa wozy, czy potrzebuję jeszcze dobrze, czy potrzebuję tych trzech kart? Eee, no dobra. No zaraz. Wezmę trzy karty. Eee, to za mało dalej. Dobra. Mogę załatwić to. To. Na jedno wychodzi chyba? Nie, nie na jedno wychodzi. Kurde, nie chce mi się liczyć, to jest wszystko, to jest największy mój problem. Dobra, spróbujemy zrobić tak jak...
Ja to już nie mam siły. Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kij wilk.
Okej. Teraz tak, to jest polskie ładunki, to będę miał tego i tego. E, nie. A to też jest bez sensu. Więc tak, wrzucam siebie i co mogę zrobić?
Raz trafiłem prepa z dwustu kroków.
Mogę zrobić tak, tak i powiedzmy, nie wiem, tak. To nic nie daje. Jej.
Dostałeś kiedyś kamulcem w gębę?
O, to się przyda. Tylko jeszcze nie wiem do czego.
Ja to już nie mam siły. Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kij wilk.
Hmm.
Raz trafiłem trepa z dwustu kroków.
Jak pierścień nie chce zejść, trzeba urżnąć cały palec.
Dobra. Jeszcze raz. A, jestem idiotą. Oh, for fuck's sake.
Raz za wozem, raz na koniu.
Mogę to za zadać obrażenia swoim jednostkom. Eee, fuck me.
Ja ci dam sikać do fosy.
No końców kogo? A w ciebie niech będzie.
Spoko. Czyli co, jeszcze mogę zrobić tak?
Ja to już nie mam siły.
Aha. I tak.
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny jak wilk.
I teraz tak.
Będzie wał, jak się patrzy.
Niewłaściwa metoda myślenia zastosowana. To był mój problem. Okej, okay, jad wisielców wygląda bardzo, bardzo użyteczny. Więc ja sobie go wezmę. Eee. Hmm. Fałszywy floren wywalę. I wezmę jad wisielców. Gdzie on jest? Aha. No. Dobra, jak już się dałem radę to wszystko przemóc. A zobaczmy, jak to wygląda. No jest i kapliczka. To tak, zobaczmy tutaj walkę. Zrobimy tam zagadkę. Ogarnę kapliczkę i pójdę dalej. Ale najpierw... No, no, no. Okej. Liczyłem, że po zakończeniu tej planszy już będzie koniec z Angren, ale dalej muszę brać ten bułocku, co za paskudztwo. Dobra, po tej ostatniej zagadce potrzebuję chwili przerwy. Uff.